Dzień dobry. W dzisiejszej audycji spotkanie z jednym z nielicznych w naszym kraju żyjących pustelników. Będzie gościł nas pan Eustachy Łan. Pan Eustachy żyje od wielu lat w tym pięknym lesie, w którym się w tej chwili znajdujemy. Udało mi się tu dotrzeć. Dzień dobry.
Dzień dobry!
Widzę, że jest pan uśmiechniętym, radosnym człowiekiem, aczkolwiek nie widać tego po pańskim wyglądzie ze względu na pańskie długie włosy, brodę, wąsy, brwi, rzęsy i inne te rzeczy, co pan ma zamiast na twarzy. Nie wiem, co to jest, ale nieważne w tym momencie. Panie Eustachy, mam kilka pytań. Proszę opowiedzieć, jak to się stało, że postanowił pan zostać pustelnikiem. Proszę bardzo, przekazuję panu mikrofon.
Proszę pana, <laughs> nie można tak od razu zostać pustelnikiem. Żeby zostać pustelnikiem, proszę pana, to trzeba do tego dojrzeć. Ja dojrzewałem już od dziecka, w związku z tym postanowiłem zostać pustelnikiem. Zanim to się stało, no to oczywiście, jak każde dziecko w tym kraju, chodziłem do szkoły, no siedziałem co prawda sam w ławce, później pracowałem w kilku zawodach, no przeważnie były to zawody niewymagające towarzystwa i potem jakiś głos zaczął, proszę pana, mnie wzywać i potem właśnie poszedłem za tym głosem i szedłem, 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 panie, szedłem polami, łąkami, lasy były, gęstwiny, góry, potem znowu zszedłem z tych gór i trafiłem tutaj, proszę pana, do niesamowitej oazy przyrodniczej, w której się znajdujemy i no właśnie do dzisiaj tu żyję.
Jak wygląda życie pustelnika? Jak pan żyje na co dzień? Czym pan się zajmuje? I proszę powiedzieć, no przede wszystkim, co pan je?
No, panie redaktorze, no ale co jem? Proszę pana, budzę się wcześnie rano, idę tutaj w okolicy, rosną byliny, grzyby, źdźbła traw. Zbieram oczywiście te dary leśne. Jakkolwiek lubię też zbierać mech i szyszki. O, tu mam właśnie wysuszone szyszki, na których, proszę pana, rozpalam ogień i gotuję różnego rodzaju potrawy. Z tych właśnie wcześniej zezbieranych grzybów, bylin i innych rzeczy, które tutaj, prawda, rosną. Oczywiście Nazywane jest to w potocznym języku pustelników zbieractwem, ale również zajmuję się łowiectwem. Łowię różne rodzaju zwierzaki leśne. Staram się nikogo nie okaleczyć. Są to przede wszystkim owady i różnego rodzaju takie żyjątka, co tam żyją pod ziemią. Ja z tych żyjątek gotuję rosół, który mi starcza na długi czas. Ja jak mi nie wystarcza, to sobie dosypuję szyszek lub mchu i to też jest bardzo smaczne. Chce pan właśnie tu spróbować? Mam tu troszeczkę.
Nie, nie, dziękuję. Proszę opowiadać dalej. Słuchamy pana, słuchamy.
No proszę pana, no co jeszcze? No wieczorami zanurzam się w samotności. Pomimo tego, że jestem sam, nie nudzę się, tak? Jeżeli dopada mnie łaknienie, to myślę sobie o tym, co było wcześniej, że już taki obiad raz zjadłem i ono mija. Popadam w milczenie, w kontemplację, zadumę duchową i ten stan trwa aż do samego rana, po czym znowu sobie gotuję tą strawę.
Rozumiem, że nie samym zbieractwem i kontemplacją można żyć. W wolnych chwilach, jak pan spędza wolne chwile? Ma pan jakieś dodatkowe zajęcia, proszę powiedzieć.
Panie redaktorze, oczywiście, że mam dodatkowe zajęcia. Tutaj mam plecionki, ale do tego, co ja z tym robię, to... O, za chwileczkę wrócę. W wolnych chwilach, proszę pana, czytam lektury. Ponieważ w okolicznych lasach rezyduje jeszcze kilku pustelników. My co pewien czas się, prawda, wymieniamy tymi rzeczami, co znajdziemy, co sami stworzymy i mamy też również taką mini wypożyczalnię, jak to się mówi, już zapomniałem słów, <laughs> bibliotekę, można powiedzieć, książek. I moimi ukochanymi książkami jest, proszę pana, następujące tytuły tu wymienię. To jest tak. Ostatni Mohikanin, Stary Człowiek i Morze, oczywiście kultowa już książka W pustyni i w puszczy i jeszcze tam taka bardzo ekspresyjna to Mumia. To są właśnie te moje ulubione lektury.
Proszę podsumować w paru słowach, jak się żyje jako pustelnik. Czy jest pan zadowolony ze swojego życia?
No panie redaktorze, jak już wspominałem, tutaj widzi pan te plecionki, a tutaj, proszę pana, jest zrobiony... Chwileczkę, ja tu wysypię. O, widzi pan? Tu, proszę pana, nieopodal, w tej dziurze tam leśnej, spadł, proszę pana, meteoryt. I razem tutaj z kolegami obok z lasu, z puszczy właściwie, my ten meteoryt podzieliliśmy na kawałeczki i Kolega tam troszeczkę siedział w szlifowaniu, wcześniej był z zawodu ślusarzem. Wyszlifował, proszę pana, z tych kawałków tego meteorytu kształty różne i te kształty przypominają właśnie tam ducha gór, ducha lasu. Proszę pana, szyszki wykonał też takie w takim kształcie i no tam ja nie wnikam, nie wiem, ale kolega tam wiem, że ma kioski, ja mu tutaj właśnie daję właśnie te plecionki, jak pan widzi, i my tutaj tą ścieżkę nazwaliśmy traktem pustelnika. Jak pan sam wie, bo pan przyszedł przecież tym traktem, no to trafił pan do nas, <laughs> jak to się mówi. I proszę pamiętać, żeby tym traktem właśnie wrócić, bo jak pan nie wróci, to pan pójdzie w drugą stronę, a tam ciężko już wróci, bo kolega raz poszedł, to już nie wrócił, nie? Musieliśmy go szukać, tak.
Z tego co widzę tutaj w lesie, nie ma pan jakiegoś specjalnego miejsca do nocowania, a to legowisko tutaj jest już dość zniszczone. Proszę powiedzieć mi, co się takiego wydarzyło tutaj?
No proszę pana, no co się wydarzyło? No to jest dość skomplikowane, bo właśnie był wiatr i ten wiatr mi zlikwidował całkowicie legowisko. Teraz tutaj mam, proszę pana, przygotowałem sobie sosnowe pale, z których właśnie skonstruuję nowy szałas, który będzie już zdecydowanie mocniejszy i będę w nim sobie dalej nocował i prowadził swoje, jak to się mówi, pustelnicze życie. No tu proszę pana buduję właśnie w tej chwili z tych tutaj palni buduję sobie szałas letni. Tu można powiedzieć, że to jest nawet, proszę pana, ogród letni. No i jakoś sobie radzę. Tu mam takie taśmę mam, bo tu ktoś zostawił w lesie i z tego drewna właśnie za chwileczkę wykonam szałas. No, bo myślę, żeby jak już skonstruuję tutaj ten ogród letni, to wejście do tego ogrodu przygotuję, proszę pana, porożem, które właśnie nieopodal znalazłem. Całość będzie tworzyła właśnie taki styl pustelniczy, z takim właśnie elementem poroża zwierzęcego.
Mam do pana takie pytanie. Interesuje mnie to, czy wie pan, dlaczego rodzice nadali panu takie rzadkie imię Eustachy? Jest to dość niespotykane wśród imion w naszym kraju. Czy wie pan, co takiego nimi kierowało? Proszę powiedzieć to.
Proszę pana, no co nimi kierowało? No prosta odpowiedź. W naszej rodzinie wcale nie jest to wyjątkowo rzadkie imię. Ojciec na przykład nazywał się Ewodiusz, jego brat Euchariusz, a siostra brata Edelburga. W związku z tym moja siostra była Euluteria i Epifania druga. Jedyna, która się wyłamała, to kuzynka od strony ojca, to była Aurelia, ale to nie wiem dlaczego właśnie tak. No tyle mi wiadomo na ten temat, proszę pana.
Proszę Państwa, pomalutku będę kończył naszą audycję. Muszę się udać z powrotem tym wspominanym wcześniej traktem. Nie mogę do końca zdradzić, gdzie znajduje się to miejsce, ze względów oczywistych. W tej chwili nasz rozmówca popadł w kontemplację, o której wspominał. Tego, co słyszę, zaczął mruczeć i popadł w całkowity marazm i otępienie. To by było na tyle. Proszę Państwa, dziękuję za wspólnie spędzony czas, a w następnej audycji spotkanie z fakirem z okazji obchodów 7. Ogólnopolskiego Zlotu Fakirów. Dziękuję, do usłyszenia. Panie Eustachy, a może pan dać spróbować mi troszeczkę tego rosołu, bo taki głodny jestem jakiś.
Panie Eustachy, no to gdzie jest ta ścieżka? No przecież ile można chodzić po tym lesie?